Szpital w Blachowni to placówka, która odgrywa ważną rolę w systemie ochrony zdrowia w mieście i powiecie.
Placówka w Blachowni jest aktualnie zarządzana przez prywatną spółkę Scanmed. To efekt porozumienia starostwa powiatowego i firmy. Jak pokazuje decyzja starostwa o przekazaniu placówki w zarządzanie właśnie tej spółce, była jak najbardziej trafiona. Spółka stara się bowiem inwestować w placówkę. Efekty to m.in. nowy oddział położniczy, a na tym nie koniec, jak deklaruje dyrektor Adamkiewicz.
Co do planów dalszego inwestowania jest następujący, tak jak mówię, od października remontujemy oddział pediatryczny, natomiast są już plany i w tej chwili staramy się bardzo o to, żeby w tym miejscu, gdzie jest las, gdzie jest świeże powietrze, gdzie był oddział kardiologiczny, kardiologii inwazyjnej, został w tej chwili zakończone to, co Państwo widzicie, pełne zabezpieczenie szpitala, to, co wymaga od nas Straż Pożarna, czyli szpital spełnia wszelkie warunki przeciwpożarowe. Za chwilę zajmiemy się sanepidowym, także ten zakres bezpieczeństwa szpitala jest w tej chwili ustalony na samo zabezpieczenie szpitala przeciwpożarowego wydaliśmy około 1,5 miliona złotych.
Szpital może liczyć na wsparcie ze strony starostwa, które nadal jest właścicielem budynku i jego otoczenia. To wymaga odpowiednich prac. Jak mówi dyrektor Adamkiewicz, są one już prowadzone, a starosta Krzysztof Smela deklaruje, że wkrótce do placówki trafią pieniądze na ten cel.
No tak, oczywiście, że może liczyć, ponieważ bardzo nam na tym szpitalu zależy wspólnie i spółce, i panu dyrektorowi, pewnie mnie osobiście jako starostwu i Radzie Powiatu, więc jesteśmy po rozmowach, po ustaleniach, że jeśli dopniemy sobie taką umowę formalnie, prawnie, to starostwo jest w stanie zainwestować w to, co pan redaktor powiedział, czyli w otoczenie szpitala, podjazdy, kostki, chodniki, być może ogrodzenie. Tak myślę, że kilkaset tysięcy złotych. Być może jeszcze w tym roku coś spróbujemy, jeśli nie, to przyszły rok będą to na pewno takie kwoty. No, my musimy tutaj wspólnie działać i pokazywać, że ten szpital to jest w bardzo dobrym miejscu, jest bardzo dobrze wyposażony, będą nowe inwestycje.
Pozostaje czekać na efekty wspólnych działań, bo przecież każde z nich ma na celu jedno – poprawę warunków leczenia i pobytu pacjentów w szpitalu.